Hejka wszystkim, tutaj Arabella z Silentwater, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Ostatnio oglądaliśmy sobie coś w stylu takiego spoilera tego, jak będą wyglądały konie halloweenowe, a dzisiaj obejrzymy sobie już, jak na 100% będą wyglądały, dlatego że SSO już wrzuciło oficjalny spoiler, także jeżeli jesteście zainteresowani, to koniecznie Was zapraszam do obejrzenia dzisiejszego odcinka. Zanim jeszcze sobie konkretnie do odcinka przejdziemy, chciałabym Was zaprosić do opisu, gdzie znajduje się link do mojego Linktree, a tam dużo przydatnych linków, m.in. link do mojego Discorda, dokładniej do dołączenia na mój serwer na Discordzie właśnie Arabelki, gdzie Was bardzo serdecznie zapraszam. Znajdziecie również link do TikToka czy mojego Instagrama. A teraz już sobie konkretnie do odcinka przechodząc, to na YouTube SSO został wrzucony właśnie taki filmik, jaki sobie za chwilkę obejrzymy. Oczywiście link do niego jest w opisie, gdybyście chcieli sobie go obejrzeć. Przyciszę tutaj troszeczkę, mam nadzieję, że nie będzie zbyt głośno, ale no zobaczymy, bo ostatnio tak mega głośno było. Ale uroczy kotek! O, i tutaj są te dwa konie, to jest Alvirah i Audre. Jeden jest z tego, co kojarzę inspirowany, jednak trochę chyba za głośno, inspirowany czarownicą Wala. O, mi się ten czarny podoba. A drugi jest inspirowany chyba czarownicą Pi, z tego co kojarzę. Mi się osobiście podoba ten, który jest inspirowany czarownicą Wala, ten właśnie niebieski. I chyba sobie go kupię w środę, ale jeszcze wiecie, jakby zobaczymy. Natomiast jestem generalnie bardzo pozytywnie nastawiona, podobają mi się te koniki, tak samo te zwierzaczki, które są z nimi w zestawie, też uważam, że są przecudowne i przepiękne i naprawdę mega mi się podobają. Dajcie znać, jakie wy macie odczucia, czy oglądaliście spoiler i czy już wtedy mieliście jakichś swoich faworytów, albo po prostu czy już stwierdziliście, że nie, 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 nie. W każdym bądź razie dajcie mi koniecznie znać. Czekam na Was, na Wasze komentarze i Wasze spostrzeżenia. Mi się osobiście bardzo te konie podobają, choć może są trochę podobne do koni z zeszłego roku, ale musiałabym zrobić takie konkretne porównanie. Ale wydaje mi się, że na pewno tutaj SSO idzie do przodu, jak zwykle. W każdym bądź razie nie wiem, tutaj nie chcę tutaj wnikać, czy SSO idzie do przodu dobrą drogą, czy złą, bo to myślę, no bo teraz mogą się pojawić komentarze, że nie, SSO nie idzie do przodu, SSO się cofa, jest coraz gorzej. Kochani, SSO idzie do przodu, są nowe rzeczy, gra jest aktualizowana, a czy idzie złą, czy dobrą drogą, to już jest każdego osobiste zdanie, bo każdemu się inaczej co innego podoba. Wiadomo, ta gra nie będzie już miała takiego vibe'u jak w 2014, za czym ogromnie tęsknię, ale to jest logiczne, bo wszystko idzie do przodu i taka tylko mała refleksja. A teraz już Wam bardzo dziękuję za oglądanie i do usłyszenia. Cześć!